No hejka kochani, witam Was w kolejnym dniu, w kolejnym filmie z serii filmów o filmach. Słuchajcie, w tym magicznym czasie przedświątecznym i po ostatnim jednak troszeczkę mrocznym vlogu o miasteczku Twin Peaks postanowiłam zająć się troszkę y, przyjemniejszą dziedziną filmową, a mianowicie romansem i komedią romantyczną. I oczywiście nie mogłoby tutaj w pierwszej kolejności zabraknąć Bezsenności w Seattle, filmu z Tomem Hanksem i Meg, Meg Ryan z, z tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątego trzeciego roku. Słuchajcie, po zagłębieniu się troszkę w temacie yy, i wyszukiwaniu miejsc, które zostały wykorzystane yy, do nakręcenia scen w tym filmie w, w Seattle, okazało się, że tak naprawdę jest ich niewiele. Yy, bardzo dużo scen zostało nakręconych w innym, w innych miastach, między innymi w Nowym Jorku. Yy, natomiast na pierwszym miejscu, i nie mogłoby tutaj zabraknąć, yy, jest dom, w którym mieszkał Tom Hanks wraz ze swoim synem, czyli dom na wodzie. I ten też dom postaram się dzisiaj znaleźć i Wam pokazać. Słuchajcie, kolejnym filmem, a nawet dwoma filmami, które pokażę Wam w tej serii romansów i komedii romantycznych, jest Zakochana Złośnica. I mówiąc szczerze, nawet nie wiedziałam, że yy, miejscem kręcenia tego filmu było właśnie między innymi Seattle. Yy, jest to film bodajże z tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątego dziewiątego roku i myślę, że na pewno sobie go kojarzycie. Yy, a jeżeli nie, to mam nadzieję, że po moim filmie yy, z przyjemnością go obejrzycie. No i oczywiście kolejnym filmem, chyba najbardziej znanym, jedni go kochają, inni nienawidzą, jest pięćdziesiąt twarzy Greya. I to również Wam dzisiaj pokażę. Natomiast ze względu na ilość miejsc, które chciałabym zobaczyć i Wam pokazać, odcinek ten o komediach romantycznych i romansie zostanie podzielony na dwa tak jakby oddzielne odcinki. Chodźcie ze mną, zabieram Was dzisiaj. Mam nadzieję, że miło spędzicie ze mną czas.
Stepping out, it's Friday night. How I'm longing for this day. Yes, I'm single, oh, we want to mingle, and my friends are on the way.
Słuchajcie, za każdym razem, kiedy nagrywam film z Seattle, wjeżdżam tutaj i pierwszym ujęciem jest wjazd do Seattle na te budynki i mój mąż za każdym razem powtarza mi: hej, kochanie, ten film już był, więc specjalnie dla niego kolejny raz yy, wjazd do Seattle z budynkami w tle, natomiast dzisiaj są to przepiękne budynki w chmurach.
You got that good, good vibe. I want to spend some time right here with you. Oh, oh, I got that good old times. You want to spend some time right here with me. Oh, oh. And time after time, I am wondering who is To me.
Słuchajcie, znajduję się w miejscu, w którym chciałabym rozpocząć swoją przygodę z Zakochaną Złośnicą. Jest to film, który powstał w tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątym dziewiątym roku. W rolach głównych wystąpili Julie Stiles oraz Heath Ledger. Ona znana jest między innymi z Tożsamości Bourne'a bodajże. Tam wystąpiła w kilku częściach, natomiast on miał chyba jedną z największych roli swoich i tak naprawdę był chyba najbardziej znany z jednej podstawowej roli. Wystąpił w, w Batmanie Mroczny Rycerz. Yy, zagrał tam rolę Jokera. Doskonałą rolę. Natomiast mówi się, że po tej roli nie wytrzymał psychicznie i popełnił samobójstwo. Ale oficjalna wersja jest po prostu przedawkowanie, przypadkowe przedawkowanie leków yy, nasennych. Chodźcie, pokażę Wam. Ja myślę, że znacie już to miejsce, dlatego że ja już Wam kiedyś pokazywałam. Natomiast powiem Wam dokładnie, w którym miejscu zaczyna się ten film. Zobaczcie, film rozpoczyna się dokładnie z tego miejsca. Jest tutaj nagrana scena, kiedy dwa samochody mijają się, dwóch uczennic, między innymi jednej bohaterki głównej. I jest dokładnie to ujęcie, które wskazuje, że akcja toczy się w Seattle. Zaraz Wam powiem, z jakiego względu wskazuje, że akcja toczy się w Seattle. Dlatego, że znajdujemy się w miejscu, które już kiedyś odwiedzaliśmy. Zaraz Wam pokażę, w punkcie widokowym Kerry Park. Dzisiaj pogoda jest inna i ten widok też będzie inny, ale właśnie dlatego to miejsce wskazuje, że akcja toczy się w tym mieście. Zobaczcie. Piękny widok na zatokę i panorama miasta w pochmurny, aczkolwiek nie deszczowy dzień. I tu w tym miejscu oficjalnie rozpoczynamy przygodę z filmem Zakochana Złośnica, na który serdecznie Was zapraszam. Gdy rozpoczyna się film Zakochana Złośnica, w drugim ujęciu, pierwsze ujęcie to jest Kerry Park, w drugim ujęciu jest to Aurora Bridge. I w okolicy tego mostu nakręcane są przeróżne sceny. I właśnie znajduje się pod tym mostem między innymi jeden element, który jest wykorzystany pod tym mostem, gdzie zostały nakręcone jakieś tam pewne sceny. One są krótkie i trudno zauważyć, jeżeli ktoś nie zna tego miejsca. Natomiast jest to miejsce bardzo popularne, bardzo odwiedzane przez turystów. Yy, troszkę się śmialiśmy z mężem oglądając ten film, dlatego że pod tym mostem, przy tym pomniku, to jest troll, Yy, nikogo w danym momencie nie było, a tutaj zawsze ktoś jest. Jak widzicie, teraz również ktoś jest. Słuchajcie, legenda głosi, że po powstaniu tego mostu yy, widywano trolle, które nie były straszne dla ludzi, ale uwielbiały rozbierać samochody w poszukiwaniu błyszczo-, błyszczących części. Yy, no i legenda również głosi, bądź historia jest dalej dopowiedziana, że dzisiaj z całą pewnością jesteśmy w stanie spotkać tutaj trolla pod tym mostem, który zajmuje się rozbieraniem, y, samochodu Garbusa. Zaraz podejdę bliżej i Wam tutaj to pokażę. I między innymi ten troll został wykorzystany w filmie Zakochana Złośnica. Słuchajcie, jest jedno miejsce, które łączy oba filmy. Yy, Bezsenność Seattle i Zakochana Złośnica. I w tym miejscu właśnie się znajduje. Jest to Lake Union. Yy, pokażę Wam zaraz. I tu stąd wydaje mi się, że należy rozpocząć przygodę z bezsennością w Seattle. Już Wam prędzej opowiadałam, że tak naprawdę niewiele miejsc zostało wykorzystanych tutaj w Seattle do nakręcenia tego filmu. Natomiast są takie główne, które Wam dzisiaj pokażę. Chodźcie ze mną. Słuchajcie, szukam g-, dobrego ujęcia, dlatego że tutaj wszystko jest tak skonstruowane, że nawet jeżeli to jest blisko ulicy, a jest to bardzo blisko ulicy, to te domy na wodzie mają jednak swoją prywatność. Zobaczcie, tak wyglądają domy na wodzie. Słuchajcie, do czasu, yy, filmu pięćdziesiąt twarzy Greya, gdzie pojawił się, yy, apartament, yy, w Seattle, w którym zostały kręcone sceny do tego filmu, ten, yy, dom na wodzie, który znajduje się na Lake Union, był najbardziej pożądany. Oczywiście nie widać tutaj konkretnie tego domu, który, yy, który był, mm, wykorzystany do filmu s-, y, Bezsenność w Seattle, natomiast parę lat temu został on sprzedany za ponad dwa miliony dolarów. Zaraz pokażę Wam troszeczkę ujęcie z innej strony. Zobaczcie, tak wyglądają domy na wodzie. Zobaczcie, tutaj mamy lepsze ujęcie troszeczkę. Domy. Zobaczcie, jakie przepiękne tarasy. Nawet tutaj ktoś ma jacuzzi, łodzie. Na tym też jeziorze, y, w filmie Zakochana Złośnica, y, Patrick z Kate pływali na rowerze wodnym. Prawdopodobnie, żeby obejrzeć dom Toma Hanksa z Bezsenności w Seattle, należałoby również, y, wypożyczyć jakiś, y, rower wodny bądź jakiś stateczek, łódkę, y, i od drugiej strony prawdopodobnie można by było odszukać ten dom. Słuchajcie, drugim elementem, który łączy oba filmy, jest ten oto park, który jest widoczny po drugiej stronie brzegu. Jest to, y, Gas Works Park.
Tereny dawnej elektrowni. I z domku, z tarasu swojego domku Tom Hanks obserwował mm, fajerwerki, które były y, tam puszczane. Był pokaz fajerwerków z okazji y, Nowego Roku. Y, jak również y, teren tego parku został wykorzystany do ujęć y, w Zakochanej Złośnicy. Pojedziemy tam za chwilę na drugą stronę, pokażę Wam dokładnie, jak tam wygląda. Zobaczcie, znajdujemy się teraz w parku Gasworks Park. W tym tutaj parku były nakręcone sceny Zakochanej Złośnicy, między innymi jak Patrick i Katrin wybrali się na bitwę, na balony wypełnione farbą. Tutaj były wszędzie poustawiane jakieś pale yy, słomy. Natomiast na dzisiaj to wygląda inaczej. Dodatkowym elementem, ciekawostką jest tam samochód zakopany w błocie. Właśnie przyjechała pomoc drogowa, będą wyciągali. Jest to park z przepięknym widokiem na Seattle. Zobaczcie, jaka piękna panorama. I pozostałościami po elektrowni. Przepiękny widok na drugą część Seattle. Tam nie wiem, czy widać, są po drugiej stronie te domy na wodzie.
My friends are on the way. You got that good, good vibe. I want to spend some time back here with you. Oh, oh. I got that good old times. You want to spend some time back here with me. Oh, oh. And time after time, I am wondering who is she to me. I'm gonna tell you right now, 'cause
Słuchajcie, znajdujemy się teraz przy Pike Place Markecie. Znacie już to miejsce z mojego poprzedniego filmu o Seattle. Jeżeli nie, zapraszam Was bardzo do obejrzenia tego filmu. Słuchajcie, tutaj w tym miejscu zostało nagranych wiele scen Toma Hanksa z przyjaciółmi i z poprzednią partnerką bądź przyjaciółką, z którą próbował ułożyć sobie życie, zanim poznał Meg Ryan. I tutaj między innymi robili zakupy, jak również spędzili kolację w pobliskiej restauracyjce z owocami morza.
I wanna give you a million things, cause isn't love what it's all about? And how to make you smile again is something that I wanna figure out. I wanna catch, I wanna catch you like every time that you fall. I wanna give you the world.
Kochani, mogliście zauważyć, dlatego że nagrałam przed chwilą wjazd do miasta, w którym się teraz znajdujemy. A znajdujemy się w Tacomie. Tacoma leży na południu od Seattle, mniej więcej godzina drogi, a jesteśmy tutaj dlatego, że w tym mieście znajduje się liceum, do którego uczęszczali bohaterowie Zakochanej Złośnicy. Nie wiem, czy pamiętacie, a jak nie, to zaraz Wam pokażę. Jest to przepiękny stary budynek i również było widać na filmie, który przed chwilą nagrałam, jak wjeżdżałam do tego miasta, że y, znajdujemy się w takiej dzielnicy starych budowli. Przepiękny okazały jest ten budynek. A w ogóle, słuchajcie, Tacoma jest niewielkim w sumie miastem, natomiast słynie z dwóch rzeczy. Z y, Muzeum Szkła, w którym znajdują się podobno przepiękne y, wyroby y, szklane, jak również w tysiąc dziewięćset czterdziestym roku bodajże miała miejsce katastrofa mostu podwieszanego. A mówię tu o tym dlatego, że y, po tej katastrofie zmieniono y, sposób budowy tych mostów, ulepszono tak naprawdę sposób budowy tych mostów, a zawalił się on, z tego co pamiętam, w wyniku y, między innymi silnego wiatru. Chodźcie, pokażę Wam teraz ten budynek szkoły. Znajduje się tutaj szkoła, jak również wydaje mi się, że w tym miejscu powinien być stadion, na którym również były kręcone sceny. Zobaczcie, tak wygląda ta szkoła. Jest dokładnie taka sama jak w filmie. Przepiękny budynek. Yy, prędzej tutaj przed tą szkołą był hotel, natomiast po pożarze został zmieniony na liceum, które również w filmie jest jako liceum, do którego uczęszczali bohaterowie. Przepiękny budynek. Gdzieś tutaj również musi znajdować się stadion, na którym były kręcone sceny. Zaraz postaram się go poszukać. Słuchajcie, jestem zachwycona tym budynkiem. Fajnie jest chodzić do takiego prawie pałacu jak z Harry'ego Pottera. Pamiętacie scenę, gdzie jeden z głównych bohaterów na motocyklu zjeżdża w dół, nie wyrabia, nie wiem czy zakrętu, czy próbuje uniknąć wypadku, zjeżdża w dół z góry, lądując gdzieś w krzakach. Wydaje mi się, że to jest ta góra właśnie, gdzie zostało kręcone. Zobaczcie, tutaj jest stadion. Yy... Chyba pamiętacie z tego filmu. Na tym stadionie między innymi uczniowie trenowali różne sporty podczas zajęć yy, wychowania fizycznego. I tutaj jest taka scena, kiedy główny bohater, chyba Patrick miał na imię, Aby zaimponować dziewczynie, głównej bohaterce Katrin, skacze po tych schodach, śpiewając dla niej piosenkę. Nie pamiętam, chyba I Love You Baby. Fajne takie miejsce, przepiękne. Przepiękny w ogóle stadion. Ten stadion może pomieścić chyba piętnaście tysięcy ludzi. Na tyle jest przewidziany. Pewnie z przepięknym widokiem, którego niestety nie widać. Aczkolwiek zobaczcie, tam dalej jest zatoka Puget Sound.
Tick tock, the clock keeps ticking. I don't know what I should do, and I wish you would be right here with me.
Słuchajcie, tutaj niedaleko też znajduje się gdzieś dom, w którym mieszkała główna bohaterka Zakochanej Złośnicy, Katrina, wraz ze swoją siostrą i ze swoim tatą. Chodźcie ze mną, poszukamy tego domu. Słuchajcie, jedziemy teraz do domu państwa Stratford. I powiem Wam, że okolica, w której się znajduje, nie wygląda za ciekawie. Mam nadzieję, że sam dom, chociaż tutaj widzę, że domy są dosyć, dosyć ładne niektóre, natomiast na pewno bardzo stare. I mam nadzieję, że tamten dom też będzie ładny. Wiecie co, jednak myliłam się. Okolica tutaj jest przepiękna. Na pewno jest tutaj widok z tych domów na zatokę. Natomiast to jest ten dom, który yy, jest wykorzystywany w filmie yy, Zakochana Złośnica. Nie chcę tak nagrywać, bo widzę, że ktoś tam yy, wychodzi z tego domu. Natomiast ten dom powstał w tysiąc dziewięćset dziewiątym roku albo szóstym, już teraz nie pamiętam. Jest oczywiście w stylu wiktoriańskim. W tysiąc dziewięćset osiemdziesiątym piątym został odrestaurowany. Słuchajcie, ten dom ma pięć sypialni, sześć łazienek, a powierzchni ma ponad pięć tysięcy siedemset square feetów. W dwa tysiące osiemnastym roku został sprzedany za ponad półtora miliona dolarów, natomiast dzisiaj pewnie wart jest około dwóch milionów albo trochę ponad. Jeszcze pokażę Wam z drugiej strony. Zobaczcie, taki jest widok tutaj na przód domu. Na tej werandzie między innymi była powieszona yy, huśtawka, na której spędzały siostry czas rozmawiając. Na tych schodach były też nagrywane sceny. I mówię, tutaj pewnie jest widok na zatokę, natomiast pogoda jest jaka jest i tego widoku niestety nie ma. Dobra, chodźcie, jedziemy dalej.
I wanna give you a million things, cause isn't love what it's all about? And how to make you smile again is something that I wanna figure out. I wanna catch, I wanna catch you like every time that you fall. I wanna give you the world, the world
Znajduję się teraz po drugiej stronie Seattle, przy zatoce. To tutaj na tej plaży Meg Ryan obserwowała, jak Tom Hanks y, grał z synem w zabawy plażowe. Zobaczcie, taka plaża. Tam w oddali widać Seattle. Zaraz podjadę z tamtej strony jeszcze i Wam pokażę, jaki piękny jest tam widok. A tutaj jest plaża, na której latem między innymi odbywają się jakieś mecze siatkarskie. Jest w ogóle bardzo popularna, bardzo dużo ludzi tutaj przychodzi. Taka plaża w mieście. Słuchajcie, korzystając z okazji, że tutaj jestem po tej stronie Seattle, chciałam Wam pokazać w ogóle, jak wygląda okolica. Przypomina to troszeczkę takie y, Mielno w środku lata, y, jeżeli jest sezon, dlatego że jest tutaj naprawdę bardzo, bardzo dużo ludzi. Są jakieś y, kafejki, restauracyjki z jakimiś owocami morza, z rybami można zjeść. Tutaj są apartamenty, w których mieszkają ludzie. I zobaczcie, mamy nawet swoją własną, osobistą statuę wolności. Może nie jest ona tak imponująca jak w Nowym Jorku, ale nasza też tutaj jest, stoi na nabrzeżu. Zobaczcie, tak tutaj wygląda. Naprawdę jest to bardzo, bardzo popularne miejsce. Zobaczcie, to jest widok, który już Wam powinnam pokazać dużo, dużo wcześniej, yy, pokazując Wam Seattle turystycznie. Natomiast niestety na, ze względu na yy, remont mostu jest tutaj bardzo trudno się dostać. Ale uważam, że jest to miejsce, które naprawdę warto zobaczyć. Nocą wygląda jeszcze piękniej. Yy, I wydaje mi się, że chyba to samo ujęcie zostało wykorzystane. Wiecie co, mogę się mylić, ale wydaje mi się, że chyba powinno zostać wykorzystane w yy, Bezsenności Seattle, kiedy Meg Ryan trafia właśnie na Alki Beach. Jest to naprawdę bardzo, bardzo długi deptak, słuchajcie, który się ciągnie, który się ciągnie, tutaj zobaczcie prom, który się ciągnie kilka kilometrów i dochodzi aż do plaży. I tutaj naprawdę w sezonie jest bardzo, bardzo dużo ludzi. Na rowerach, na łyżworolkach, na hulajnogach, no i oczywiście również spacerujących czy biegających. Ostatni widok na Seattle i myślę, że to jest taki piękny moment, żeby zakończyć dzisiejszego vloga.
I let, let you down. And I know that I was not always around. I made you feel, feel alone.
Słuchajcie, w tym miejscu chciałam zakończyć dzisiejszy film, pierwszą część y, filmów y, o filmach z serii komedii romantycznej i romanse. Y, w przyszłym tygodniu y, poświęcę czas na poszukiwanie miejsc, w których zostały nakręcone sceny do filmu pięćdziesięciu twarzy Greya. I słuchajcie, między innymi wiele, wiele scen nagrywane jest, nagrywanych jest w penthouse'ie yy, głównego bohatera, czyli na wysokościach, dlatego postanowiłam przełamać swój strach, żeby oddać klimat tego filmu yy, i yy, wjechać na jeden z najwyższych budynków w Seattle. Mam nadzieję, że będziecie ze mną i będziecie trzymali za mnie kciuki, dlatego że nie wiem, czy pamiętacie, ale mam lęk wysokości. Yy, owszem, ja już byłam na, w tym budynku i byłam na punkcie widokowym, natomiast nie byłam sama. W przyszłym tygodniu zrobię to całkowicie sama. Trzymajcie za mnie kciuki i jeżeli chcecie to zobaczyć, to subskrybujcie, żebyście wiedzieli, kiedy będzie kolejny film. I oczywiście, jeżeli podobał Wam się ten film, dajcie łapki w górę i do zobaczenia w przyszłym tygodniu.